Będzie.
Siema, Maksiu.
Witam, witam.
Dobra, to jest ta strona. Git. To generalnie chłopaki tak. Ebrem se otwiera standard. Tu zostaje se Isem. Nie mamy Choryka, to se Chiefem zostań. Albo nie, no dobra, nie Chiefa, nie zostawiamy Chiefa. Beczkę na trapę zostawimy. E piątki gracie se Mida z Chiefem i Canopenerem, reszta pchacie w pierwsze to.
To jest o co gdzie chciałeś, bo mnie nie było.
Co to za klan?
C S M możesz tu na początek.
Nie mów w
Lil. Właśnie,
Taki...
A nacja, co mnie obchodzi nazwa?
trzeba
Multi nie gadaj.
Multi nie mów w wocie.
No, Do, do, do ignorów go dodajcie, to, to nie będziecie.
Dobrze, gadaj w wocie. Wyłączcie, bo
Dobra, wsiadłem do szkolika, dodaj do ignorów.
On to specjalnie na tym gada.
Nie, nieprawda.
No nie, wcale.
Poczek poczekajcie, poczekajcie tutaj jak coś, żebyście wszyscy pojechali, bo jedziecie na czterech
Ty, czemu X siedem nie pojechał tutaj, Master?
No, to jeden nie pojechał.
Ju, już jadę, jadę, Bo...
No to Rasacu se tam pojedzie.
Telefon miałem.
Jest spot.
Albo dobra. No to jedźcie już.
I my też jedźmy piątkami.
Ty,
No tak, my piątkami gramy teraz mida, no.
Jedziemy. Jedziemy.
Do B V
Chodźcie, no, chodźcie, chodźcie.
No, się zatrzymało.
Przyjęłem za ciebie, Radek, wiesz?
Ten jest siedem K D
Nie, nie za mnie, ja bez spota tam byłem.
Tak? A, okej.
Gdzie... Wjeżdżam w tego Nainora, ej.
No jakby chodźcie grać, chodźcie na nie grać.
Kasujemy go.
Nie polosował.
Zjedź Radek tego Ebra.
Ja nie mogę. Ja na spocie to B V tam mnie zajęło.
D B V jest tutaj jak coś.
Te mają snajper, mają snajper.
oni... Nie jeden tutaj jeszcze na rogu
wjechać tam do końca, no i...
Przestrzelcie ten
Chodźcie do końca, do tego
Na pestkę. Pestkę.
Zasłonisz mnie, Marlon?
Dzięki.
No dobra, nie ma znaczenia. D B V jest jak cały, cały czas na A trzy. Dobra, zabijcie te dwa trzy zero i będą git. Rasacy możesz właśnie pod powoli jedynką podbijać.
Chodźcie fokus tego tutaj, bo ten dalej ucieknie. Chodźcie w tego pierwszego.
tysiąc sto.
tysiąc sto, no, bo przyjeżdża do nas.
Ebra, Ebra spotkałem go.
Tu jest.
sześćset.
Na gęsi,
Prawie ty podjedź, bo H P nie dzielisz.
Chodź do inspirki, chodź do inspirki.
Skończę, skończę go.
Dobijam.
Nie skończyłem.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt.
Widzę, widzę, Parfik, widzę.
dziewięćset, ej.
Bo ci zabiję.
D B V.
No jadę, jadę, jadę.
W Drogula, no pom pom pomóżcie Matiemu.
Ja, ja fajnie jestem.
Chill, wiem.
Ej, może sfokusujmy jednego, nie? Bo dwie, wybijecie tam trzech.
D B V,
No dobra, jest, jest git, jest git sekcyjny.
Ja mam.
No to do, dawajcie mu.
D B V no jedzie.
Skończ, skończ, nice.
Poradka.
Dobra, D B V cały czas
tutaj ma bicie D B V.
Czas, nice.
Siódmego.
Jedno... Dobra, no. Weźcie po prostu to pchajcie, a stąd zróbcie przestrzał i tyle.
ja, ja duszę, ja duszę. dwa sześć osiem.
Nie dam tego i za siedem.
Jedźcie, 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 nie, sekcyjny nie jedź.
Czego się boisz,
Dusić, może.
nie, jedź, nie bój się, że zginiesz. Jedź.
Nie boisz się śmierci, rozumiem, rozumiem.
Nie
Zabili mnie, dowódca.
Zabili mnie w
Sandga.
A tamtego utopić.
Nie trafiłem.
Topimy go.
Buci!
Ja na niego skaczę.
Ja proponuję wymienić Ebrowca.
Mogę się zgłosić.
Też tak proponuję.
Je, jest, jest, tak, jest taki jeden tutaj z nami, co ma dużą ocenkę.
I Tymoema.
Najwyższą w klanie.
O,
Dobra. Taktyka jest dosyć prosta, ponieważ mamy tak, jest tutaj jakiś ogarnięty. Idealnie, krawiec. Tutaj jedziesz.
No.
E, Ebrem otwiera standard. I pięcioma i sami jedziecie tak. Raz, dwa, trzy i tutaj dwa. E, zostajesz Horikiem i no, czyli Streetem i E pięć tutaj na snajpie, reszta podbija to.
A to na snajpie?
No.
Okej.
Ewentualnie sobie dojedziesz, nie?
Nie.
No, no to jednak nie. Krawiec, wiesz jak się tu gra, czy nie?
Wiem, o co ci chodzi, kamień.
Togi. I chłopaki, jak coś to nam idzie, to do prawej. Bo tu widzę taki jeden ochotnik się rwie do lewej. A dwa małe na cifie.
No niestety, jeszcze nie trzy.
Kiedy trzecia?
Więcej, więcej ci nie spotnę tutaj.
Mniejsze wymogi są.
Dobrze, jest, mamy, jest, jest git, jest git.
Nie rozleję mnie inaczej.
Dobra, jedziecie z tymi pięcioma, się rozstawiacie i jest git.
Pod wiatrak też jeden, nie?
Pod.
Ty, krawiec, jak coś to tu się, tu, tu stoisz.
Jest taka...
Tam wjeżdżasz na taki kamień i...
Ja wiem, o co ci chodzi. Strony, tylko ja muszę na razie
Daj kamienia!
Ej, Parfix chce zbić tego Lewandowskiego jednego.
Wy, wy jak coś tego nie, pcha, nie, nie pchacie tego jak coś, nie?
Już nie ma.
Dobra, ja se pika zrobię. Patera, nie?
Właśnie zero masz tu.
Żebyś nie zginął tym pikiem.
Nie no, ja w życiu.
Tutaj masz bicie, Parfix. Jak się cofnę.
Dupkę dałem. Nie.
Szulik nieśmiertelny!
Dokładnie. Dobra, teraz
Oni pchają, oni pchają!
Pod streety grajcie. Nie streety, Grajcie, pod streety, pod streety.
Dajmy coś takiego. Zagrajcie, zagrajcie tą jedynkę.
Streety, streety. No.
Zagra...
Jest git, jest git.
Krawiec, je- krawiec jedź, ma stoi, dojedziesz do nas do środka, wy po to powoli tą jedynką możecie próbować coś. Ale tak na spokojnie, nie?
Niziutko, niziutko grajcie.
Się nie, nie, nie,
Chodźcie od prawej, nie od środka grajcie, grajcie od prawej.
Ban, tu, tu, tu. Muszę zasłonić. Aj.
Dawaj trójkę.
Chodź Buci, chodź, chodź, chodź Buci, bo musisz trochę ten.
Tróję, tróję.
Dobijecie
Jest git.
Polaka ja.
Masz H P.
Ja jestem git, jestem git.
Skończę, skończę Polaka.
No dobra, no ale ty musisz mnie trochę zasłonić.
Krawiec, dasz webra?
Ej, wjeżdżamy w to, albo wjeżdżamy w to, albo nie wiem, no bo...
Dobra, no jak tak, teraz jest git, jest git, jest git.
Tą- Tą Epioną możesz e, gdzieś dołączyć, tak?
Tak, to... No, krawiec do mida dobijaj, olej tego
Bo tam
Ja robię do streeta drugiego.
Ebrama, ty sobie poradzi.
Nie poradzę.
Ty dojeżdżaj. No dobra, no i tak to nie ma znaczenia.
Pod V podjechać, bo nas
na razie.
Mhm.
strzelają, nie?
Puścimy to, puścimy to, puścimy to, chodź, chodź jungle.
Daj tym multi,
Co, ale Chieftain ma słaby pancerz.
Trzymaj Zaraz cię wypchnę.
Street,
Ej, dwa sześć zero nam na plecy wjechał, dwa sześć zero, dawajcie.
Wypchnę cię zaraz.
Zabijcie to, to jest za free.
Dobra, my-
Grajmy tego mida.
Multi jedź! Nie
Rasacu, multi, no.
Tysiąc, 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 tysiąc.
Mu- mu- nie, wypycham go, nie?
Palę.
Masakra. I już leci się kampi za budynek od razu, nie mogę, dobra. A patrz testa mu Parfix dawaj, nie mogę.
A testa dostaje. Koniec, kropka.
Jest fajnie rozkazu.
dwieście pięć, dwieście pięć.
Spokojnie, już jest winek, chłopaki. Nie ma to tamto.
Street jest tutaj, potwierdzone info.
Chociaż ty, bo H P Klaus w sumie, dobra, grajmy jednak.
Dobra, tutaj zaraz jest
Musi mi z tym Ebrem, chodź.
Nie ma go!
Jezus.
Dobra, wy możecie, możecie skracać tymi fałkami, nie?
No,
pięć, sześć na plus jest jak coś.
No co, i Street wszystkich rozwali?
Ale ci zaraz strzelę, ty.
Tak.
A co mam H E K?
Nie, nie, krawiec, proszę cię.
D P M.
Chiefa, Chiefa masz na dobicie. Po jednej i go nie ma.
No i widać kto kampi, jakiś najemnik z Chiefem i Chief.
No tak.
No on trzyma H P.
Muci, czemu krzyczysz na Multiego?
No ja wyjeżdżam,
Ej, Streeta ma.
A nie?
a tutaj jakiś chief, no to jakiś chief, no full H P ma.
No, chłopie, za nami się chowa V.
Full H P ma, no.
No właśnie, właśnie.
Miał grać fałką, bierze Chiefa i kampi, nie?
I nie jedzie.
Takie to właśnie jest. Dobra, to wiemy w końcu skąd są te lile, czy nie?
No są.
Lile. Bo trzeba paziowe szoty powiedzieć, na, na kogo graliśmy.
Kraju jakiegoś na pewno.
Ale paziowe to mnie nie chcę pozdrawiać w ogóle.
Mają, Dobra, mają angielski i hiszpański, więc angielski i hiszpański mają, więc raczej taka Hiszpania pewnie w takim razie.
Lubię już paziowych A ty, Szulik, pozdrawiasz zawsze paziowe?
Ty raz
Pozdrawiam zawsze paziowe, ale paziowe nie.
A ja pozdrawiam i mnie on nigdy nie pozdrowił. Ja go nie lubię.
No właśnie, mnie też No.
Co ja, co ja?
Nie przebiłem go.
Nie lubię teraz
Ostro.
Parfix, dawaj skleję z C S-em.
Grubo.
C S żyje?
Żyje.
Zabijcie tego streeta, zabijcie tego streeta, bo zaraz multi dobije, no. No i
Są Hiszpanie.
No i multi dobry.
Kurde, no już to
widać.
Skleja, skleja, skleja.
Zaraz będzie, że, zaraz będzie, że najwięcej flagów tam pod team gra.
Multi czekał na niego już.
To są Hiszpanie.
Mówię, no to Hiszpania.
Parfix zaraz zostanie
Słyszysz paziowe, słyszysz paziowe shoty, pozdrawiamy i gramy na Hiszpanów jak coś.
Pomocy, Pomóż mi.
Tylko w C S, a nie w Streeta, nie?
Nie no, Parfix przegrywa.
No, ale masz farta, nie? Nie mogę.
No trak mi daje, no.
Ej, bo jeszcze multifraga zrobi.
Dobra, nie ma.
sześćset pięćdziesiąt mi polosowało fałką, nie? Nie polosowało mi w multiego taka ta karta T C K.
Czemu strzelasz do Klanowicza?
Nie, to ja to nie, bola z Leopardem.
A test.
Zostajesz sobie otwieraczem puszek tu, C S-em sobie to otwierasz. Ebrem sobie na spokojnie to otwierasz tą stronę. I sami jedziemy od razu tutaj i robimy przestrzał w to. No i to w sumie na razie tyle. I tymi sami jak coś skracamy w ten sposób. Nie, nie jedziemy żadnej ofensywy.
Bardzo fajnego respa mam, podoba mi się.
Dobra, ja sobie biorę... Wyścigówka tryb. Ty no, snajper, nie?
Erekcyjny.
Dobra.
Bez kitu.
Dobra, pa jaka wyścigówa, nie?
Stoi.
Dajcie mu traka.
Tak, taksówka, paliwko, dyrektywa na turbo.
Nie, no ja z
Pajak jedzie, Chiefa wyprzedzam, ty. Tak o.
Paralityk, ja mam nadzieję, że masz nie?
A, że sam, sam zwiedzam.
No se zwiedzasz, se, se kółko walisz i se dojedziesz, nie?
Ej, chłopaki,
Dobra, no i tu, tu musimy, tu musimy szybko, tu musimy szybko i zrobić przestrzał w to ogółem.
Ej, to ja mogę to tym C S-em?
posuń się.
A tymi E pięć generalnie będziecie dojeżdżali docelowo w domki, tylko nie wiem jak to ten tego jest,
Ale przez
Multi, tu miałeś dać.
No tu chłopaki mieliśmy, no i właśnie takie macie paliwko i to dalej, nie? Bo nie
no takiego T R S-a mam,
No.
No mam to siedem, co ja mam z tym zrobić?
no, no
Nie możemy tego zagrać?
Jakaś na dobrą okazję.
Mo możemy.
Fix, fix,
Dojedźcie tymi E pięć, Leopardem dojedź, C S-em też możesz dojechać, sam Puszka sobie poradzi z, Mat z Matim.
Mam podjechać pod górkę, Bolo?
Możesz do nas przyjechać, no. Przecież no tu se podejść, o.
No, na górkę.
Tutaj niech zostanie.
Jedź docelowo do nas. Dobra, no, chodźcie.
Jak działa ten nalot? Ktoś może to wytłumaczyć?
Kli klikasz i on tam będzie, będzie ten, będzie się
Przez dłuższy czas daje damage w danym obszarze.
No.
No to oni tak stoją, że mogę rzucić chyba.
Dokładnie. No to możesz rzucić, no.
Jedziemy, czy zrobimy?
chłopaki, No chodźcie chłopaki.
Co?
Ja, ja czekam na was.
To go, to go.
D B V mają tutaj na spocie, na tym. Na spocie.
No jest.
Gdzie C S A?
Na traku ten dwa Wiecie, wiecie, no ja czekałem, miałem no, inspirkę mam, czekałem.
Wiecie, wiecie, wiecie!
Nie wszyscy, nie, nie sznurkiem, nie sznurkiem.
On się nie na...
Trzeba podzielić, Łukasz.
Zaraz, czekaj, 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 bo D B V-y są. Kunda.
No ale te D B V-y to olej, nie?
Wiem, ale mnie wam nie wali już. Muszę zejść.
Ej, Barbie, dasz tego Isa?
No. Dobra, zabijcie to i jedźcie po prostu, wtedy po kolei lecicie, no. Jak taka fala meksykańska.
Kończę.
Meksykańska.
No ta no.
A nie amerykańska.
No nie opłaca się strzelać.
Po kolei.
Kto ma H P niech jedzie, kto ma H P niech jedzie.
Ile masz Kuban peski?
Jungle chodź, ty graj, bo ty tu masz dwa dwieście.
Nie.
Multi, nie, dobra. O, o, wychodzę ze snajperskiego i kogo widzę, nie? Multi se w domkach patrzy, czeka, aż przeciwnik wyjedzie pod lufę, nie? To za po prostu
A no tak, full H P, no to nie...
No trzymałem ja na razie, zostaw go w spokoju.
Stary piernik się znalazł, no.
Hulik.
Cię śmiej, śmiej się z tego, człowiek, później zobaczyć trzy marki.
Mm.
dwadzieścia siedem.
Inspira na D B V.
Odklej się, odklej się.
Kończę.
Krytyczne.
Kurde, tym isem.
Nie, no.
Dobra. Rob, róbmy piętnaście zero, Mati nie wywal się, ok?
Idę się, idę się
Nie, za późno chyba, wiesz?
Jadę się
Dobijamy multiego, dobijamy multiego.
Jest, no jest generalnie tak, tak o do zera, no nie wiem
Wszystko tam celuje.
nie
ile oni mają, ile oni mają elo.
Ściurze.
tysiąc, ile? tysiąc trzysta, no. No to git w sumie wyszło. A to jeszcze jedno, nie?
No tak.
Ja ci go skończę, Kuban, za trzy. No dobra.
Dobra, okej,
No,
no nie, kurwa.
no, taki kadrowy właśnie.
A wy szybsi jesteście.
Dobra.
Co?
Kuba, opaś test.
Aha. Miało być do zera. Podpaziowe shoty.
Spokojnie, jeszcze ja.
Będzie Apaś, Apaś robi pogrom na Hiszpanów.
Wolałem dać
Nie, Nie, nie będzie
Polska versus Hiszpania.
Multi, multi w szoku i kampi.
Pols Polska versus Hiszpania, Szulik robi pogrom.
Rasatsu, Nie stawaj bokiem.
Tak.
Dobra, ucieknąłem.
dziewięćdziesiąt dziewięć tak?
O, Mati jeszcze, okej, noted, noted.
Ja tylko dobra. Spokojnie, jeszcze jadę.
D, Sulik.
Dobra,
W ogóle, aha. E, dobra, a właśnie, Rasacu, bo ty się nie przywitałeś, nie? Przywitaj się może.
No nie, Ty miałeś do mnie napisać, ja wszedłem na dziesięć sekund przed bitwą na kanał.
No idealnie.
Nie no, co
Dzień dobry.
Czemu on się topi za noob?
Topię się razem z nim.
Portę go, szybko.
Oszuki, oszukiści. Dobra, jak, jak, jak multi nie zrobił więcej damage'a.